Okej. Nie, no tutaj, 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 tutaj. The Magic Key! To będzie wszystko, czy jeszcze coś będę musiał tutaj szukać? Chyba wszystko, tak? dwieście na dwieście, dwieście na dwieście. No i proszę, całkiem szybko się uwinęliśmy, wszystko już mamy, możemy spokojnie stąd zmiatać do drugiego świata ostatecznie. Mhm. Gdzie był ten nasz portal? Tutaj. No to w sumie nie portal, ale na jedno wychodzi. Momencik. Okej, nieważne, już jestem. Co to my mieliśmy właściwie zrobić? Udać się do drugiego świata, tak? Tak. Okej. Więc gdzie jest nasz Marco the Balloonist? Gdzieś na dole chyba się schodziło, tak? Au, au, au. Złaź! No, tutaj jest, okej. Siema! Wow! Nie, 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 nie. Myślałem, że automatycznie jak to wyskoczy nam okno dialogowe, ale no nie wyskoczyło okno dialogowe automatycznie. Super. Zatrzymajmy się przed nim. No, super. Super, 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 super. Okej, jesteście gotowi? Go to Peace Keepers! Ciach. Chyba nie będziemy z nimi walczyć, po prostu przedostaniemy się. Teraz swoją drogą widzę podobieństwa pierwszej części do trzeciej. W dwójce nie było w ogóle chyba nawet takich balonów ani innych rzeczy, a w trójce właśnie był taki motyw, że trzeba było właśnie... Boże, dość często powtarzam słowo właśnie. Trzeba było y, z takim pilotem rozmawiać, czy z inną osobą pełniącą taką funkcję, już nie pamiętam. No ale okej, nowy świat i strasznie jaskrawa woda. Nieważne. No i mamy pierwszego smoka przed sobą do uratowania w tym świecie. Tytan!
Welcome to Peacekeepers, Spyro. Look how our treasure has been turned against us and stolen. Recover our treasure, Spyro.
Collect treasure. Got it.
Tak. Wiem o tym. Mamy zbierać całą ich mamonę. Wszystkie skarby. O, i mamy nowego wroga przed sobą. What? <laughs> Tak, no dosyć komiczne postaci tutaj występują. I wow! Jakiś kanion chyba, czy co? Ej, ej, ej. Boże, nie, nie zauważyłem go w ogóle. I armaty! No w końcu coś się dzieje w grze. Chodź tu.
I nawet zajączki kicają, jak fajnie. Zajączki, czy to króliki? Nie wiem. Miałem kiedyś królika w domu. No, takiego białego. To był raczej zły pomysł. <laughs> Trzymać królika u siebie, ale... Stare dzieje. No dobrze, możemy ustrzelić ich? Tą armatą? Zapewne tak. Uwaga na króliczka! Jest! Trafiony, zatopiony. No w sumie raczej pogrzebany, ale... Wie, wiecie, o co mi chodzi. Okej, fajnie. Dry Canyon. No dobrze, to tutaj później. Najpierw chcę jeszcze ze światem nieco się oswoić, chociaż to pewnie będzie trudne. Ej, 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 gdzie wy mnie tu wszyscy? A jaki sprytny, schował się, no. Wyłaź stąd. No i co teraz zrobisz? Nie ma szans. Jeszcze ktoś się tu ukrył? Chyba nie. Okej. Wracać tu! <laughs> Co ty mi tyłek będziesz pokazywał? O nie, nie, nie. Tak, no całkiem ciekawe. Cliff Town. Może później. O, czy żeby znowu Marco? The Balloonist, czy nie? A nie! Gosnald. Okej. Tak, tak, tak. Bardzo daleko i bardzo niebezpieczny świat. Kolejny. Mhm. tysiąc dwieście e, diamentów, tak? Nie, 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 oczywiście zostaje tu. A ile w ogóle ich mamy? Uhu, siedemset sześćdziesiąt dwa, nie no, fajnie, fajnie. I małża! I dodatkowe życie, super. Uwolnijmy smoka. Magnus.
Hi, Spyro! Sparks the Dragonfly has been doing a good job protecting you. Make sure to keep him strong by feeding him lots of butterflies.
Okej, postaram się. I od razu tutaj chcę zajrzeć, zebrać co jest. Ice Cavern, ale będzie lodowy level, super, super, super.
Uwielbiam lodowe poziomy. No może nie we wszystkich grach, ale w wielu tak, bo w ogóle lubi zimę i takie tam rzeczy, więc ma to sens u mnie. A ten chce mnie ustrzelić! Nie pozwolę ci na to, zaraz, zaraz, zaraz. A masz... Tarcza? Momencik, momencik. Nie, nie z tej strony, nie z tej strony, nie z tej strony. Z tej. No. Jeszcze trochę. Kabach. Okej. Już widzę, że ten skarb trzeba będzie też w ten sposób zniszczyć. Kula doleci tu w ogóle, czy dalej poleci gdzieś? O, doleciała, okej. Co to za poziom? Doktor Shemp. Doktor Shemp. Oto może będzie boss, czy coś. Bo tak by chyba nie nazwali poziomu, chociaż może. Nie wiem. Zobaczymy. Ciach, ciach. No dobrze, zobaczmy, co tu jeszcze dalej jest. Jeżeli dożyję. Jeżeli Spyro dożyje. Okej. Smok. I znowu ten niebieski cosiek. Chodź tu. Nie udało ci się, zapewne chciałeś biegać w kółko, ale przechytrzyłem cię. Dobrze, au. Dobrze, że Spyro ma te rogi, bo mogłoby się to dla niego źle skończyć.
Well done, Spyro! Keep up the good work and I know you'll fulfill your destiny.
Destiny? I just want to kick some...
Just toast <laughs> those enemies and collect the treasure!
Kick some... Okej. <clears throat> Chodźmy teraz tutaj. Nie, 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 nie. O nie, fail. Ah. Zaraz, zaraz. Ile mam tych żyć teraz? Aktualnie nie widzę, nie jest pokazane. Mogę coś wcisnąć, aby mi się... Wow! Ale fajny przewrotas. Super. Nie wiedziałem o tym. Kompletnie. No i... Wow. No i mało brakowało. Okej, nie dowiem się, ile mam żyć, tak? Tak. No dobrze.
Wejdźmy tu. I tu. <clears throat> Skarby! I znowu będę musiał znaleźć klucz. A nie, mam go. Aha, no tak. Faktycznie, przy tym niebieskim skrzacie. Okej. Wow, dwa naraz? Yeah! Kto jest mistrzem? Eee, w ten sposób. Okej. Ale wszystkiego tu jeszcze nie zebraliśmy. No ale dobrze, no to już może weźmy się w końcu za jakiś poziom. Eee, może by tak, e, ten lodowy Ice Cavern, tak. Zobaczymy, co to będzie.